Zauważył, że jest jakiś dworek, jakieś ogrodzenie wysokie, jakiś dworek w środku lasu, no to trzeba by zajrzeć i dowiedzieć się, co to za dworek i kto tam mieszka. No ale kołatka przy bramie, więc za tą kołatkę szarpie, szarpie, za jakiś czas wychodzi lokaj w liberii. Mówi, o, coś będzie. Lokaj pyta, kim pan jest? No bo ja chciałem, mówi, zapytać, kto tutaj mieszka i czyj to dworek. To mnie interesuje, bo ja jestem podróżnik. A kto tu mieszka? Hrabia Radziwiłł. Mówi, dobrze, a proszę zapytać pana hrabiego, czy zechce mnie przyjąć, czy zechce ze mną porozmawiać, opowiedzieć. Proszę poczekać. No i poszedł pan lokaj, prawda, w liberii pytać pana hrabiego. Wychodzi za jakiś czas i mówi, pan hrabia Radziwiłł pyta, czy ten Białas to pisze się przez jedno L czy dwa L? No to powiedz, chamie, panu hrabiemu, że Białas się pisze przez trzy L. No więc kiedy lokaj poszedł do pana hrabiego przekazać, że ten Białas to musi być facet z poczuciem humoru, pan hrabia Radziwiłł przyjął pana Białasa. Mówi, miał bardzo dobrze zaopatrzoną piwniczkę. Mówi, gościł u niego tydzień czasu i dowiedział się wszystkiego i na temat zamku, i na temat rodziny tych Radziwiłłów. Mówi, że było bardzo przyjemnie i został jego przyjacielem aż do czasów wojny. Dziękuję.